Tutaj w Dubiczach Cerkiewnych jest placówka Straży Granicznej, no i trzeba powiedzieć sobie wprost, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku była to placówka, gdzie było prawie że najwięcej pracy mieli tutaj strażnicy graniczni. Mówię prawie, że dlatego, że najwięcej pracy w minionym roku miało, mieli strażnicy z placówki Straży Granicznej w Białowieży. Straż Graniczna, Podlaski Oddział Straży Granicznej podsumował ubiegły rok i wynika z tych podsumowań, że w, przez cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok e, ponad prawie trzydzieści, trzydzieści tysięcy cudzoziemców usiłowało się nielegalnie przedostać z Białorusi do Polski. No i wśród tych osób głównie dominowali obywatele takich państw jak Etiopia, Erytrea i Somalia, ale zdarzały się osoby, które pochodziły z innych oczywiście państw, bo łącznie cudzoziemców naliczono z pięćdziesięciu dwóch państw świata, między innymi na przykład z Beninu, z Iraku, z Turcji, z Chin, z Indii, pra-, pra-, prawie że cały świat, z Komorów, no ale tak jak mówię, najwięcej tutaj było obywateli z Etiopii, Erytrei i Somalii. To właśnie ci ludzie tutaj zostali zatrzymywani przez Straż Graniczną albo przez Wojsko Polskie, zdarzało się czasami, że przez policję. Zatrzymywani byli również kurierzy czy przewoźnicy, którzy pomagali tym ludziom przedostać się dalej już po przekroczeniu granicy polsko-białoruskiej, dalej na zachód Europy, bo ci ludzie nie byli cały czas i nie byli i nie są zainteresowani uzyskaniem pomocy państwa polskiego, żeby właśnie tutaj szukać jakiejś pomocy. Oni byli zainteresowani, tak jak jest od samego początku, przedostaniem się do Niemiec, dlatego tutaj przyjeżdżali ci przewoźnicy i kurierzy. Łącznie takich osób zatrzymała Straż Graniczna w ubiegłym roku trzysta pięćdziesiąt dwa i co warto dodać, to nie byli tylko kurierzy czy przewoźnicy zatrzymywani tutaj na granicy polsko-białoruskiej, ale również na granicy polsko-litewskiej, bo tamtędy również usiłowano przerzucać nielegalnych migrantów. Właśnie to byli ludzie, którzy uciekali ze środków dla cudzoziemców z terytorium Litwy albo nawet z terytorium Łotwy, zdarzało się też, że z Estonii. No i próbowali swoich sił w przedostaniu się, bo tam <clears throat> granica polsko-litewska nie jest aż tak chroniona, tak jak granica polsko-białoruska, więc wydawało się, że to jest łatwe zadanie. No okazało się, że jednak nie, bo tam Straż Graniczna również pilnuje bezpieczeństwa państwa, żeby osoby nieuprawnione nie wjeżdżały. Poza tym, no niestety w minionym roku doszło do tragicznego zdarzenia właśnie tutaj na terenie działalności placówki w Dubiczach Cerkiewnych, ponieważ doszło do ataku na polskiego żołnierza. Zginął wówczas raniony takim ostrzem przez barierkę sierżant Mateusz Sitek. To jest pierwszy polski żołnierz poległy w obronie polskiej granicy po drugiej wojnie światowej. Niestety przykra sytuacja, do dzisiaj niewyjaśniona, jakby w tym sensie, że chociaż polskie służby ponoć mają dane tego który dokonał zabójstwa polskiego żołnierza, no to nadal on nie został do Polski sprowadzony i osądzony. Poza tym Straż Graniczna informuje, że były tutaj oczywiście składane wnioski o azyl, czy też udzielenie pomocy międzynarodowej, z czego około osiemdziesiąt procent wszystkich złożonych wniosków to były te wnioski składane przez tych cudzoziemców, którzy nielegalnie próbowali dostać się do Polski. To tak dane statystyczne, żebyśmy wiedzieli, jak wyglądał miniony rok w liczbach, ale też w takich danych. Muszę powiedzieć na koniec, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku prób przekroczenia polsko-białoruskiej granicy było około czterdziestu ośmiu tysięcy, a w ubiegłym roku niespełna trzydzieści tysięcy. Skala jest znacząca. Wynika to oczywiście z zabezpieczeń na granicy, no ale wynika to również z tego, że już nasze służby nauczyły się odpowiednio reagować. Z Dubicz Cerkiewnych Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.